Tatiana Okupnik to nazwisko, które w Polsce i poza jej granicami wielu może kojarzyć z sukcesami muzycznymi, zarówno jako wokalistka zespołu Blue Cafe, jak i artystka solowa, która potrafi zauroczyć swoją interpretacją utworów. Jednak niewiele osób zdaje sobie sprawę, że z poważnymi problemami zdrowotnymi zmagała się przez długie lata, nie mogąc otrzymać jednoznacznej diagnozy. To historia o walce, determinacji i zrozumieniu samej siebie. Już w dzieciństwie młoda Tatiana wykazywała niezwykłą elastyczność ciała, co czyniło ją doskonałą uczennicą szkoły baletowej. Mimo tego jej dzieciństwo nie było wolne od trudności. Choć można byłoby przypuszczać, że przyszła gwiazda będzie cieszyć się nienagannym zdrowiem, to szybko pojawiły się oznaki, które wskazywały na problem. Częste zmęczenie, bóle nóg oraz kontuzje były codziennością. Jak wspomina w rozmowie z Dorotą Wellman, wracając do domu po treningach, powłóczyła nogami, nie mogąc znieść bólu i ogólnego braku siły. To było nietypowe, przyznała, pokazując, jak bardzo z jej ciała było niezrozumiałe dla otoczenia. Przez długie lata Tatiana żyła w niepewności, a wielu lekarzy zwracało jej uwagę, że jej kości są po prostu słabsze od przeciętnych. Gdy jednak objawy nasiliły się, a ona sama zaczęła doświadczać coraz poważniejszych dolegliwości, przyszła chwila, gdy zrozumiała, że potrzebuje bardziej szczegółowej diagnozy. Po wielu latach walki z bólem i dyskomfortem w końcu trafiła na lekarzy, którzy dostrzegli powagę jej sytuacji. Okazało się, że ma pęknięte kości łonowe, udowe oraz kręg lędźwiowy. Czułam to, ale na badaniach nic nie wychodziło, zdradziła, czując ulgę, gdy wreszcie została zrozumiana. Diagnoza przyszła dopiero po czterdziestu dwóch latach męczącego życia. Jak się jednak okazało, nie był to koniec jej wyzwań. Po ciąży objawy E D S, zespołu Ehlersa-Danlosa, z którym miała do czynienia, zaczęły się jeszcze bardziej nasilać. Coraz częstsze pęknięcia kości, zwichnięcia oraz przewlekłe zmęczenie stały się jej codziennością. Dziś, mając czterdzieści siedem lat, Tatiana Okupnik postanowiła otwarcie mówić o swoich doświadczeniach. Przełamała milczenie, podkreślając znaczenie wczesnej diagnozy i zrozumienia dla jakości życia. Diagnoza, nawet jeśli przyszła spóźniona, daje poczucie bezpieczeństwa i pozwala wreszcie zrozumieć własne ciało, mówi z przekonaniem. Jej historia to nie tylko opowieść o chorym ciele, ale także o sile woli i determinacji w dążeniu do zdrowia. Tatiana Okupnik poprzez swoje doświadczenia może być inspiracją dla wielu osób, które zmagają się z niewidocznymi chorobami. Pokazuje, że nawet w obliczu trudności warto walczyć o siebie i nie tracić nadziei na zrozumienie i akceptację własnego ciała.